Priorytetem dla ministra środowiska jest poprawa jakości powietrza i tutaj będziemy realizować program Czyste Powietrze, to jest sto trzy miliardy złotych w przeciągu dziesięciu lat. Chcemy także rozwijać odnawialne źródła energii i tutaj z pomocą przychodzi program Mój Prąd, w ramach którego przeznaczymy miliard złotych na rozwój fotowoltaiki. Chcemy także wesprzeć rolników indywidualnych, tak aby mogli na swoich posesjach rozwijać odnawialne źródła energii. Pragniemy też, aby w tym obszarze miast rozwijać ciepłownictwo. Mamy specjalny program Ciepłownictwo Powiatowe, ale pamiętamy także o zasobach geologicznych. Wychodzimy tutaj z programem Geotermia Plus. Jeśli chodzi o politykę energetyczną państwa, w tym obszarze mówi o tym głównie minister energii, który jest odpowiedzialny za, za tą strategię. Mówi o zwiększaniu odnawialnych źródeł energii w całościowym bilansie, na efektywnym wykorzystaniu tych źródeł, które mamy. Mówimy o źródłach energetycznych, ale też efektywnym i innowacyjnym wykorzystaniu węgla. W czasie konferencji klimatycznej, w czasie tak zwanych side eventów były prezentowane różne rozwiązania, także te, które dotyczą zgazowania węgla, które dotyczą produkcji wodoru, więc jest szereg innowacji, mówimy także o błękitnym węglu, więc jest szereg innowacyjnych rozwiązań, które w oparciu o nasze zasoby geologiczne możemy wykorzystywać, pamiętając o tym, że musimy kierować się w stronę transformacji energetycznej, która zakłada, że udział tych odnawialnych źródeł energii z każdym rokiem będzie rósł. Wyzwania, które, przed którymi stoimy, jeśli chodzi o poprawę jakości powietrza, przygotowanie się do ekstremalnych zjawisk pogodowych, do tych wszystkich e, sytuacji, które wynikają bezpośrednio ze zmian klimatycznych. Mówimy tutaj o kwotach miliardowych, ale chcemy, aby te środki były efektywnie wykorzystywane e, i tak, żeby faktycznie rozwijając i poprawiając jakość środowiska, także wzmacniać rozwój gospodarczy. W obszarze ochrony środowiska mówimy o czymś takim, e, jak w innych kwestiach, mówimy o bezpieczeństwie. Mówimy o bezpieczeństwie ekologicznym. Bezpieczeństwo ekologiczne ma też swoją wartość i jeśli inwestorzy chcą rozwijać swoje zakłady w danym obszarze, jeśli widzą, że państwo chce inwestować w innowacyjne, nowoczesne technologie, wtedy także stwarzamy obszar i obszar do działania i zakładamy, że polityka ekologiczna państwa będzie sprzyjać takiej synergii między dynamicznym rozwojem gospodarczym a poszanowaniem zasobów przyrodniczych, a w niektórych sytuacjach nawet renaturalizacją czy poprawą tego stanu środowiska.